Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj, a przed wami 19. materiał z gry Sons of the Forest. Moi drodzy, w poprzednim odcinku eksplorowaliśmy bunkier, w którym znaleźliśmy katanę, kij golfowy oraz złotą maskę. Przy okazji stoczyliśmy naprawdę dużo pojedynków, znaleźliśmy mnóstwo ciekawych rzeczy. Teraz pod koniec poprzedniego odcinka wziąłem sobie lotnię i przeleciałem sobie tutaj. Jeszcze nie będziemy wchodzić do tych finałowych jaskini, choć powiem wam, że kilo fajnie by było zdobyć. Z tego co widzę, już śnieg pada, więc pewnie zaraz zlodowacieje lód w mojej bazie. Ale wiecie, to tam na budowanie tych filarów, no to jeden dzień wystarczy, bo tak naprawdę po tym, jaką taktykę odkryłem na budowanie na tym lodzie, no to wystarczy tak naprawdę pół dnia, żeby te wszystkie filary postawić. Więc na razie nieważna jest ta zima. Mamy jeszcze okazję, żeby sobie zwiedzić ten bunkier z rewolwerem, który jest tutaj. To jest właśnie, wziąłem sobie lotnię i przeleciałem sobie tutaj. To mamy bunkier, gdzie ponoć znajdziemy rewolwer. Znaczy ja wiem, że znajdziemy. Choć wiecie, w Early Accessie tak było. Nie wiem, może się coś zmieniło. Ale raczej tego nie zmienili, wiecie. Większość kontentu, jaki jest w tej grze, był w Early Accessie. Natomiast nie pokazywali takich bardziej fabularnych rzeczy. Ten chce chyba w pierdy dostać ostre. I myślę, że użyjemy tego karabin. Patrzcie na to. BUM! O tym wam mówiłem na początku serii. Próbowałem wtedy uderzyć w jakiś losowy silnik na plaży, ale nie wybuchał. I widzicie, ten był taki działający. No i mamy. No i po krzyku. Mamy, moi drodzy, pole golfowe. Ja sobie jeszcze wszamię coś. Patrzcie, widzicie, ile zapasów mam. Fajnie. Wyprawa udana. Okej, czyli tu mamy jakiś obóz kolejny. Mamy głowę. Szkoda, że nie możemy tak jak w jedynce zrobić bomby. Szynę do pistoletu mamy, czyli prawdopodobnie do rewolweru to będzie. Kolejna notka. Do 100% gry. Bełcik, bełcik. O, fajnie, bełty. Ostatnio trochę ich straciłem, a tu się odnawiają. To mi się podoba. No w jedynce aż tak łatwo nie można było ich znaleźć. Kolejne jakieś rzeczy, tu nic nie ma. Choć może w tych workach coś będzie. Fajna muzyka w tym radiu leci. Jeden z moich ulubionych na pewno. O, i mamy te... O, patrzcie! Taśma! Nice! Czy tu coś będzie ukrytego jeszcze? Czy tu były jakieś jeszcze walizki ukryte w śniegu? A tu coś będzie? O, oczywiście, że tak. Kolejne notki. Patrzcie, nagranie chyba z kamery. Czy druga kamera? Mamy nagranie.
Wakey, wakey.
Co to jest? Ta muzyka nie pasuje do tła. Patrzcie, ktoś sobie smaży jajecznicę.
Look at them, trying to get away.
To jest chyba ten Chińczyk.
Not today.
On tu coś robił. Patrzcie, wojskowi tu są. Znaczy wojskowi, chyba oddział specjalny.
Oni tu kultystów oszczeliwują, ale dlaczego? Kim są w ogóle ci kultyści? Aha. To jestem ciekawy, moi drodzy, kolejnych nagrań. Dobra, mamy, moi drodzy, dostęp. No i otwieramy. 24 level siły w ogóle mam. Jakbym posiedział jeszcze w bazie, to bym miał większy. I pościnał drzew. No ale spoko, nadrobimy. Ciekawe, czy za to też jest osiągnięcie za ten poziom siły. W kolejnym odcinku budujemy. Bo przez ostatnie paręnaście odcinków robimy, znaczy nie paręnaście, parę odcinków ciągle podróżujemy i praktycznie odwiedziliśmy większość rzeczy w tej grze, które miałem odwiedzić dopiero za paręnaście odcinków. Bo tak jak mówiłem, trochę budujemy, trochę podróżujemy. No ale jeszcze mamy dużo miejsc do podróżowania. Mamy te tematy artefaktu, mamy kilo gdzieś do znalezienia, jakiś bunkier, drugi bunkier i tak dalej. Jeszcze tych jaskiń troszeczkę tutaj jest po prawej stronie mapy. I z lewej strony jest jeszcze kilka miejsc, do których muszę się udać. Więc jeszcze się tam udamy. Ale wiecie, takie miejsce na bazę sobie wybrałem, że no niestety muszę podrzeć. No co ja tam bym zbudował? No mógłbym w sumie palisadę zbudować, ale tam palisada, co to jest palisada? Jak oni w ogóle nie atakowaliby tej bazy, bo oni tam, wiecie, do tej wody to by nie podeszli. To nie jest wymówka, od razu mówię. Ale no, tak to jest. Mamy rewolwer, mamy notatkę. Ale ja się rozgadać potrafię, widzicie? Czy mam w ogóle 35 amunicji do tego rewolwera? Co jest? Patrzcie, ile amunicji do pistoletu mam, ale zajebiście. Czy ja mogę w ogóle połączyć ten rewolwer z czymś? Ej, nie mogę. Tak po prostu mam rewolwer. <laughs> A to mogę z czymś połączyć jeszcze? Mocowanie do latarki. Połącz. Ale gigachat. Ty. Odejmę sobie celownik, bo on mi jest niepotrzebny. On tak gówno wygląda. Ja z normalnego celowniku sobie poradzę. Jest jakiś domek. Może tu coś będzie. Ale obstawiam, że nic ciekawego. Tak po prostu sobie tu domek jest. Okej. Mamy hajsę. Mamy znowu szynę do pistoletu. Nie wiem po co. Bełty do kuszy, co ja tak dużo ich zużyłem? O, tu coś jest. Kurtka zimowa, no idealnie. O, ja cię kręcę. Mamy kurtkę zimową. Gdzie jest ta kurtka zimowa? Dawaj mi ją. Tu jest? Tu jest. No i teraz będzie mi ciepło chyba. Czy jak stąd wyjdę, to mi będzie znikało to zimno? Czy ja mam normalnie przy sobie w ekwipunku pochodnię, która jest odpalona? Chowaj tą pochodnię. Czy mi się zimno teraz będzie robiło? Ty, robi mi się zimno, co jest? Przecież mam tą kurtkę na sobie. Kurtka zimowa. Ona mi miała jakąś odporność dawać. Aha, patrzcie, nie zapełniło mi się do połowy. Tylko do, no, mniej niż połowę mam. No myślałem, że da mi pełną odporność. A może tak w Early Accessie było. No trudno. No patrzcie, coś tu jest. Jezu, myślałem, że to strzały, a tu... Aha!
Okej, czyli sytuacja tak jak z gitarą. Głodni byli chyba po prostu bardzo. Patrzcie, ten sobie robi tu chyba jakieś spa. Po co komu ogórki? Jak można sobie kulki golfowe do oczu wsadzić? No spoko. Fajne te technologie w tych nowych czasach. Dobra, biorę motorek i jadę. Po co mam chodzić, jak mam motor, który mi staminy nie zużywa? Ej no, czemu spadasz, stary, z tego? Mech, ciota. O, patrzcie, tu jest jeszcze jakieś miejsce. Też coś mamy, ty. Notatki. Co ty godosz? Normalnie notatki. Trzy notatki sobie leżą na ziemi, tak po prostu, za darmo. A to co? Aha. To jest ten akumulatorek. Ty kij golfowy też tu jest, patrzcie. Czyli to nie wyjątek, że on jest... Że on jest tylko... W sensie... Aha. No, że jest tylko tam w tym, w bunkrze z kataną. Jezu. Czemu tak przeciągam te zdania? O, bąbel. Pokażę ci sztuczkę. Chyba nie lubi sztuczek. Mam amunicję? Mam. Oczywiście, że mam amunicję. Albo w sumie nie. Broni się wykorzystuje w sytuacji nagłej. Po co mam broń marnować? Użyjmy mojej ulubionej broni. Patrzcie, jaka szybka ona jest. Normalnie on mnie nie może zaatakować. Uciąłem jej łeb, tak po prostu. Temu rękę uciąłem. Co jest z tą bronią? Ona jest przesadzona. Akumulator, okej. Dobra, jedziemy, moi drodzy, do tego zalewu całego. Jaki ze mnie kozak na tym rowerku. Stary, on jest lepszy niż czesanki. Wymiata ten motocykl. Przepraszam, to jest jakiś... Nie wiem, jak on się nazywa. Ty patrzcie, no i nie chroni mnie ta kurtka zimowa, ale scam. O Jezu. No to po co mi ta kurtka zimowa, jak nic ona nie wnosi do mojego życia? A może to mnie chroni, wiecie, przed... Ale przecież ja nie jestem na zimie, przecież jestem na normalnym... Może to chroni mnie przed tą górą zimową, to by nie miało sensu. Nie wiem, jak on działa. Dobra, weźmy sobie tego jednokołowca. On się w tej grze Knight nazywa, ale jak profesjonalnie on się nazywa, to nie wiem. Patrzcie, i to jest miejsce bardzo fajne. Jedno z lepszych, jakie widziałem. Nie wiedziałem też, że takie istnieje, ale widziałem je u takiego mojego ziomka, który z ekipą sobie tutaj grał. Taki youtuber Fenrir, możecie sobie zajrzeć. Dart Fenrir, czy też fenrir.pl.
On sobie się tutaj osiedlał ze swoją ekipą. Powiem wam, kozak. Kozak to miejsce jest. Ten zalew wygląda tak super. Taką, w sensie, może nie można, może nie na jakąś super bazę, ale kurde, kto by nie chciał mieć takiego zalewu dla siebie? Wyobraźcie sobie, że sobie taką tutaj mini wioskę postawicie, mini port można powiedzieć, z różnymi domkami. Tu sobie ogrodzicie, tam sobie ogrodzicie i sobie normalnie liny prowadzicie do tych gór i sobie coś tam robicie w tym środku. Tak jak normalnie w The Forestie. Też było takie miejsce, albo jakiś, albo jak w Minecrafcie na przykład, o jeszcze lepiej. <laughs> Takie porównanie. Dobra, idziemy dalej. Tutaj gdzieś chyba statek jakiś był. O, patrzcie, jest normalnie. Mieliśmy jacht w jedynce, co jeszcze mamy tutaj. No i dobra, co my mamy na tym jachcie? Okej. Nie jest podobne do tego z jedynki. Mamy kolejną kamerę. Oho. Znaczy kolejne nagranie, przepraszam. Aha, na tym statku chyba kultyści sobie płynęli. No zimno mi jest, a mam kurtkę zimową. No i co im się stało na tym statku? Pewnie artefakt w nich uderzył. Domyślam się, że tak. Aha, okej. To nie koniec. Mogę sobie teraz zmieniać te nagrania. Dobra, wyciągę latarkę. Bo tu ciemno jest trochę. Mamy szmatkę. Czy ja mogę gdzieś tu się przespać na przykład? Tu nie mogę. W jedynce mogłem. Dziadostwo, nie mogę się tu przespać. Ale syf. Ale lepiej niż u mnie przynajmniej tu jest. <laughs> Nie no, aż takim śmieciarzem nie jestem. Spokojnie. Być może czasem. <laughs> Mamy kolejną notkę. O. Fajnie. Jakieś, nie wiem. Kolejna notka. O Boże. Silas. Coś tam. Patrzcie, wszystkie mapy zaznaczają tamto miejsce, nie? I co to wszystko? Tu nic nie ma już? I tu nic nie ma już. Ciekawego nic. Tu jest jakieś łóżko. Chyba ktoś tu, komuś się tu zmarło, bo jest taki kwiatek pogrzebowy. Tam jest lina na tym statku. I to tu nic nie ma. Jaka bieda. No to znaleźliśmy dużo fajnych rzeczy. Polecam. Chyba że coś ominąłem. Nie, dobra, tu nic nie ma. Może tu jest jeszcze jakiś statek w pobliżu, co? A nie, przepraszam. Jest jeszcze jakiś statek. Nic nie mówiłem. Good times. Okej.
Znowu jakieś kwiatuszki. Od razu przejrzyjmy tutaj górę, ale nie, raczej tu nic nie będzie. No i co? Są i płatki. O, zjedzmy sobie płatki, bo widzę, że mam ich full. Tutaj kolejna notka. Tu mamy znowu jakiś kibel. No już takiego dużego syfu tu nie ma, no chyba, że to było w innym pomieszczeniu, nie? Mamy druta. Kolejna notka. Znowu coś o Pawtonie. Dobra. <gasps> Piżama dla Kelvina! O, patrzcie, Kelvin jest niedaleko. <laughs> Piżama dla Kelvina. No okej. Okej. No dobra, puść tą notatkę, tu nic nie ma. I tu jakiś kultysta zamordowany. Patrzcie, ile noży w niego wbili. Łatwo nie miał. Ciekawe, kto za tym stoi. To nie ja. <laughs> O, kolejny ten. Kolejna jakaś książka. Patrzcie, jakieś oko. Oko proroka. Co to jest? Pokaż mi tą książkę jeszcze raz. To nie jest oko. To jest jakaś kamera. <laughs> Okej. Ale szkoda, że nie możemy tu spać. To jest głupie. W jedynce można było. Że ja bym się tu wyspał normalnie. Nawet lepiej niż tam. Dobra, idziemy spać. Ale obstawiam, że najazd będzie. Nie ma najazdu. Ktoś się tam drze. Na chuj się drzesz. Aha, ktoś chce dostać w pierdol. Nogę jej urwałem tak łatwo. Ty, tam ci się chyba przestraszyli, uciekają. Czyli nic więcej tu nie ma, ale zalew jest fajny. Jak tu nie ma śniegu, to fajnie się jest tu zbudować. Ale z jakąś ekipką może kiedyś. Chodź tu, wodzu. O, w mordę. No to nie był dobry pomysł, żeby się go na niego rzucać. Też mam złotą maskę, pokazać ci? Naucz mnie tych trików. Czemu się ciebie słuchają, a nie mnie? Ah! Chuj ci w żyć. O, chyba wygrana po mojej stronie, o fuck. Jezu, marnuję pancerze niepotrzebnie. Nie masz ręki. <laughs> To zajebista ta katana jest, kurwa. Coś pięknego.
O, jak pięknie. Główka jej odpadła. A teraz sobie pogramy w nią futbol. Tylko nie mam niestety kompana. No. I weźcie mi teraz powiedzcie, żebym nie przeklinał. Ta gra jest plus 18. Widzicie, co tu się dzieje? Ucinanie głów. Tego się dzieciom raczej nie pokazuje, więc jeżeli ktoś mi napisze, żebym nie przeklinał, to niech spierdala. Ja sobie mandarynkę i mam wyjebane. Nie wiem, czemu narzucałem sobie na początku zasadę, że nie będę przeklinał, skoro i tak ta gra jest plus 18. Kelvin, zobacz, co dla ciebie mam. Będziesz się mógł w końcu porządnie wyspać na tej swojej przerwie. Patrzcie, ile ubrań mam dla niego. Czy mogę go ubrać w strój księdza? <laughs> Kelvin, odprawisz nam mszę? Nie no, Kelvin jako ksiądz. Popatrzcie, jak wygląda. Patrzcie, jaki gigaczat, nie? W okularkach normalnie. To jest ta jego chyba stara kurtka, skórzana. Okej, tu daję mu tą samą. No i piżama, najlepsze. <laughs> Różowa piżama. Coś pięknego. No i dobra, moi drodzy, lecimy w kierunku bazy. Koniec tych podróży. Bo już naprawdę. Tyle podróży, ile ja tu zrobiłem. Ja podróżuję, moi drodzy, od 13 odcinka, jest 19. Nie pamiętam, gdzie by ja byłem, gdzie mnie nie było. Nie no, byłem tak naprawdę w większości miejsc na mapie. Ciekawie by się grało, jakby tej mapy by nie było, nie? Jakby była taka mapa jak w Foreście, która się aktualizuje. Aktualizuje się w momencie, kiedy dojdziemy do danego miejsca. W ogóle patrzcie, kto tu jest. Patrzcie, kogo tu przywiązali. Chłopie, nie możesz się ruszyć. <laughs> Patrzcie, chce mnie dorwać, no i nie może, skubaniec, nie? Mogę cię pogłaskać na przykład? <laughs> Nic z nimi nie zrobisz, stary. Mogę cię uwolnić, tylko... Ej, zawrzyjmy mu umowę, okej? Jak cię uwolnię, to mnie nie zaatakujesz. I razem się na nich rzucimy, co ty na to? Chyba się zgodził. Znaczy nie wiem, nie rozumiem w tym języku, ale chyba się zgodził. To co? Ja cię uwalniam i szybko biegniemy na nich, tak? Okej, dobra, umowa stoi. No nie, tak się bawić nie będziemy. Umowa to umowa, stary. Umowy się dotrzymuje. A się zgodziłeś. Patrzcie, jak go szybko zabiłem. I tak to właśnie jest, moi drodzy. Ratujesz komuś dupę, a ten ktoś próbuje cię zabić. Znaczy, patrzcie, ile pancerza straciłem. Po chuj, ja tu przyszedłem. Nie, ja stąd idę. Zapiszmy sobie znowu. Już się robi, moi drodzy, noc. Więc idealnie, żeby dolecieć do bazy i się przespać już na miejscu. Bo już w kolejnym dniu chciałem, moi drodzy, zacząć budować w kolejnym odcinku. Moi drodzy, lecimy.
Lecimy do wodospadu naszego kochanego. Koniec, moi drodzy, podróży. Przez następne 10 odcinków. Teraz postawimy filary. Przez następne kilka odcinków budujemy bazę. Tylko i wyłącznie. Koniec, moi drodzy, podróży. Chyba że jeszcze się gdzieś przy okazji zabiorę do tej części artefaktu, która gdzieś tam się w jaskini znajduje. Ale walić, pewnie artefakt złożymy dopiero po zakończeniu, więc jebać ten artefakt. Jeśli faktycznie się okaże, ja sobie poczytam później, że muszę ukończyć grę, żeby go skompletować, to pierdolę ten artefakt. Nie będę zbierał tych części. No to niepotrzebnie się fatyguję do jaskiń, a chciałbym raczej tą grę skończyć dopiero później. Mamy 3 dni na postawienie tych filarów. Na spokojnie damy radę. Moi drodzy, jesteśmy w moim domu. Zapisałem sobie grę w ogóle? Chyba tak. Tak, dobra, na pewno się jeszcze raz to zapiszę. Moi drodzy, koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Koniec!